Ponieważ świnki normalnie mieszkały u córek, a do mnie trafiały od czasu do czasu, postanowiłem niskim kosztem urządzić im drugie mieszkanie, żeby nie trzeba było targać całej klatki w ramach przeprowadzki. A przy okazji miałem okazję poćwiczyć projektowanie w 3D i ogólnie kreatywność. Po kolei poidło mocowane na wydruku 3D. Tutaj jest lizak solny i wapienko do ścierania zębów dla świnek. Ten domek mają z kuwety. Tutaj mają podajnik siana z wiaderka. Generalnie chodzi o to, żeby nie miały do niego zbyt dobrego dostępu, bo wtedy wyciągają siano i to siano wala się po całej po całej powiedzmy klatce, po całym mieszkaniu. Tutaj karmnik też jest w postaci wydruku 3D zrobionego w częściach. Mocowanie zrobione jest w taki sposób, żeby nie miały prawa tego wywalić. Jak miały samą miskę, no to często im się zdarzało, że połowa żarcia lądowała tutaj na dywaniku. Dywanik typu wet bed, czyli no to już pokazywałem w innym filmie. Czyli tu jest ażurowe, siki wsiąkają w pelet pod spodem. Cześć gry. Cześć, o, jaki ty nerwowy jesteś. Dobra. A, tu jest drugi ciasteczek zbunkrowany.
Tak, gry, gry, gry.